Witam w drugiej części filmu. Co oznaczają ciągle powtarzające się liczby, na przykład jedenaście jedenaście, dwanaście dwanaście i tak dalej, tak dalej. Zacznę od tak zwanej jedynki. Ciąg powtarzających się liczb ma zmusić wasz kochany umysł do tego, żeby zrozumiał, że coś się dzieje dziwnego w waszym życiu. Powtarzające się liczby to informacja od wszechświata, od Boga, od zmarłych, od aniołów, że nie jesteście sami, że coś dzieje się we wszechświecie, że wszechświat widzi was, że nie ma przypadków, tylko jest coś dziwnego, co zauważył umysł i teraz szuka wyjaśnień. Zacznę od podstaw. Najpiękniejsza liczba jedenaście jedenaście. Określa jam jest, czyli określa nasze jestestwo. Jest to często nazwana liczba anielska, liczba boska, liczba wszechświata, liczba jestestwa, liczba, którą często komunikują się z nami nasi zmarli i opiekunowie. Chodzi o zaznaczenie waszego jestestwa. Bardzo często ona się pojawia wtedy, kiedy potrzebujecie jakiejś informacji od wszechświata, kiedy czujecie się samotni, kiedy chcecie zmienić swoje życie i kiedy poszukujecie odpowiedzi o sens życia, kiedy zadajecie pytanie wszechświatowi, czy ktoś mnie słyszy, kiedy modlicie się do Boga, wtedy pojawia się odpowiedź w postaci jedenaście jedenaście, która się ciągle powtarza. Jest to jedna z najpiękniejszych liczb. Oznacza ona, że jesteśmy wielowymiarową, cudowną, piękną istotą, która składa się z ducha i z materii i że świat ducha w ten sposób manifestuje się, aby zaskoczyć naszą materię, czyli nasz umysł. dwunasta dwanaście i odwrotność dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. dwunasta dwanaście to nic innego jak początek czegoś, co trwa. Czyli rozpoczęcie jakiegoś procesu, który trwa w waszej rzeczywistości. Proces, który na razie jeszcze nie ma zakończenia. Jest on połączony z waszą karmą, bo jest jedynka na, na przodzie, czyli jam jest, dwójka, proces, który trwa. Ale liczba lustrzana dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden oznacza, że ten proces, który trwa, jakakolwiek sprawa to będzie, która trwa, zakończy się sukcesem, bo jedynka to sukces, to liczba jestestwa. Czyli jeżeli widzicie dwunastą dwanaście, a potem dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden, to informacja od wszechświata, że odpuść martwienie się, bo wszystko będzie dobrze, zakończy się to sukcesem. trzynasta trzynaście. Tutaj mamy proces zamknięcia jakiegoś marzenia, jakiejś sprawy, jakiejś sytuacji, jakiejś relacji z człowiekiem lub w waszym życiu. Czyli coś dobiegło końca. Czasami jest to też koniec waszych planów i pragnień. Czyli jeżeli macie jakieś plany i nagle wszechświat wam odpowiada trzynastą trzynaście, to znaczy, że te plany się nie zrealizują, dobiegły końca. Dlaczego? Bo na przykład nie macie świadomości, że macie w sobie moc sprawczą, aby świadomie kreować swoje życie i zabrakło energii do tego, żeby ta sprawa zakończyła się sukcesem, czy zakończyła się właśnie po waszej myśli. Więc w tym momencie jak skorzystać z takich podpowiedzi? Najprostszy sposób, kiedy widzicie taką powtarzającą się liczbę w waszym życiu, wyciszyć na chwilę umysł i powiedzieć do wszechświata, poproszę o podpowiedź, co ona dla mnie znaczy. Czyli nawiązujecie kontakt z wszechświatem, nawiązujecie kontakt z Bogiem, z źródłem, jakkolwiek to nazwiecie, czyli ze światem ducha.
ze swoimi opiekunami zmarłymi adekwatnie do tego, kto Wam przekazuje te liczby. Więc w tym momencie odpowiedź będzie w postaci myśli, w postaci słów, które pojawią się w Waszej głowie. Najczęściej umysł sabotuje te odpowiedzi, a to jest największy dowód, że nie pochodzi to od niego, tylko zostało przysłane do niego i on służył jako antena. Więc w momencie, kiedy ja chcę wykorzystać te liczby i te podpowiedzi, to zamykam oczy i pytam się, co mam zrozumieć z tej podpowiedzi. Niech pojawi mi się sprawa, która dobiegła końca lub moje marzenie, albo które jeszcze trwają, które staną się sukcesem, jak to było przy dwójkach. Więc w tym momencie tak można wykorzystać te podpowiedzi. czternasta czternaście, czyli usiądź i poobserwuj swoje życie. Jesteś w miejscu, w którym potrzebujesz pomocy, w którym potrzebujesz spojrzeć na swoje życie z szerszej perspektywy. Nie podejmuj decyzji w tym dniu, w tym miejscu, w tym momencie, tylko poobserwuj wszystkie możliwości, jakie ci wszechświat przysyła. piętnasta piętnaście. Podjęta decyzja jest właściwa, czyli zacznij ją wcielać w życie. W tym momencie ważne jest, aby pomysł, który się pojawi w głowie, albo decyzja, która się pojawi w głowie, aby szybko została wdrożona w wasze życie. Dlaczego? Bo jest jedyneczka piękna z przodu i jedyneczka daje spełnienie adekwatne do waszej karmy, czyli idealne spełnienie. szesnasta szesnaście. Czas na zmianę waszego życia. Transformacja w waszym życiu. Czyli jeżeli jesteś w miejscu, którego jesteś niezadowolony w swoim życiu, który napawa cię ciężarem, trudnością, problemami, kłopotami i tak dalej, to czas, abyś zmienił całkowicie swoje myślenie. Jest to tak zwana godzina świadomej kreacji. Czyli jeżeli całe twoje zachowanie, myśli, słowa doprowadziły cię do miejsca, w którym nie chcesz być, to żeby zmieniło się twoje zachowanie, dostajesz podpowiedź od wszechświata w postaci cyklicznych, powtarzających się liczby szóstki czy szesnasta szesnaście i w ten sposób wszechświat zmusza cię do zastosowania prawa kreacji, czyli zmień siebie, zmień swoje zachowanie, myślenie, a zmieni się rzeczywistość dookoła ciebie. Zacznij transformować swoje życie, zacznij zmieniać swoje życie. Nie siedź w obłędzie typu te same myślenie, te same słowa, te same uczynki, a oczekiwanie innych rezultatów. W ten sposób szesnasta szesnaście prowadzi Was do świadomej kreacji, do skorzystania z mocy, jaką macie w sobie z pomocą myśli. Więc w ten sposób możecie zmienić całkowicie swoje życie, przetransformować je tak, aby doprowadziło Was do szczęścia, radości, obfitości, miłości, spełnienia marzeń. siedemnasta siedemnaście, ulubiona moja liczba określająca marzenia, czyli natychmiast, kiedy widzę siedemnastki lub siedemnastą siedemnaście, natychmiast myślę o tym, jakie mam kolejne marzenie. Najważniejsze, nie ograniczamy się, że to jest za drogo, że mi na to nie stać, że to jest jakieś absurdalne marzenie. Nie. siedemnasta siedemnaście pokazuje, że stworzyliście we wszechświecie dużo energii pozytywnej i wszechświat może Wam oddać w postaci marzenia. W ten sposób możecie wykorzystać tą liczbę. osiemnasta osiemnaście. Czyli żyjesz wiecznie, więc zacznij myśleć o tym, że jesteś wielowymiarową istotą, która żyje wiecznie i która kolejny raz jest w swojej wędrówce tutaj na Ziemi I uczestniczy w karmie globalnej. Czyli nie łap się na jakieś strachy, lęki, jeżeli chodzi o karmę globalną, czyli straszenie wojną, czy zmianami klimatu, tylko skup się na sobie, na swoim doświadczeniu, które masz w podświadomości. Zacznij używać swojej mocy z podświadomości, swoich doświadczeń, zacznij używać mocy swojej duszy, bo jesteś nieśmiertelną istotą. Tak jak ósemeczka to nieśmiertelność. Więc tutaj jest to bardzo mocne zwrócenie uwagi na to, że gdzieś odbiegliście od swojej mocy duchowej, od duszy, od podświadomości, ugrzęźliście gdzieś w materii i w tym momencie wszechświat was przywraca do swojej nieśmiertelności i swoich doświadczeń zapisanych w podświadomości. Oraz też uwalnia was od karmy globalnej, w której to bardzo często ludzie nie potrafią się odnaleźć. dziewiętnasta dziewiętnaście, czyli zakończony cykl karmiczny. Jeżeli mieliście do odrobienia jakąś wartość, na przykład wybaczyć osobie, która powiedzmy była niesympatyczna w stosunku do was, to kiedy wybaczyliście jej, tak naprawdę wybaczyliście jej, że na jej widok nie jest smutek i żal, tylko uśmiech, wtedy pojawia się ta godzina dziewiętnasta dziewiętnaście, że wszechświat zauważył, że odrobiliście karmę indywidualną, jakąś wartość w waszej karmie. Po tym bardzo często pojawia się liczba siedemnasta siedemnaście lub siódemki. Dlaczego? Bo po każdym takim odrobieniu wartości twojej karmicznej przychodzi nagroda. Po to schodzimy na ziemię. Więc w tym momencie bardzo często trzeba pomyśleć o marzeniu, czyli dziewiętnasta dziewiętnaście, kolejny etap siedemnasta siedemnaście i marzenie, czyli jaką nagrodę chcecie otrzymać za to, że przerobiliście własną karmę, czy wartość we własnej karmie. I oczywiście zero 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 zero, czyli tak zwana północ, czyli jesteście na początku swojej drogi. I jeżeli chodzi o początek drogi, to znaczy, że ta godzina ma zaznaczyć w waszym jestestwie, że mogliście być niezadowoleni ze swojego życia i chodzi o to, żebyście wprowadzili w czyn zmiany, jakie macie gdzieś w planach. Czyli zaczęli wszystko od początku, nie żyli przeszłością, tylko skupili się na tym, na co macie wpływ, czyli na przyszłości. Odpuścili i zostawili przeszłość. Wtedy można zaprogramować swój sen, kiedy robicie to właśnie o północy. Jeżeli mamy dziesiątą dziesięć, czyli początek i jedynka, to oznacza drogę karmiczną, czyli jesteś na idealnym miejscu w swojej drodze początkowej, wszechświat wszystko widzi, słyszy, więc idź tą drogą, wcielaj te plany w swoje życie. Dziesiąta dziesięć, dziesiąta jedenaście i tak dalej, czyli im więcej jedynek, tym lepiej dla Was. Jeżeli jest zero z jedynkami pomieszane, to znaczy, że początek może dotyczyć dwóch spraw, trzech spraw, więc jeżeli jest na przykład dziesiąta zero zero, to oznacza, że macie trzy sprawy do załatwienia albo rozpoczyna się karmiczny proces trzech wartości i w ten sposób jest to w waszej przestrzeni zaakcentowane. W kolejnym filmie powiem, co znaczą dwójeczki, trójeczki i liczby mieszane.